What I felt, what I've known, never shine doing what I've shown. Never be, never see, won't see what might have been. What I felt, what I've known, never shine doing what I've shown. Never free, never me. So I dug the unforgiven.
Dzień dobry wszystkim, 21 lipca. Witam po krótszej przerwie, po ostatnim filmiku pożegnalnym. Co tam u mnie słychać w wielkim świecie? No cóż, pracuje się cały czas, pracuje się, jakoś te pieniądze się zarabia. Byłem tam w Polsce w maju na kilka dni, ale to nawet nie było czasu kręcić tego filmiku. Tam miałem kilka spraw formalnych do załatwienia, które musiałem zjechać, które się nie udało załatwić przed wyjazdem. Teraz załatwiamy też formalne rzeczy, już teraz już trwają prace. Kilka osób tam już jest, po prostu pracuje nad moją tam działką. Zobaczymy, jak zjadę w sierpniu, na pewno nakręcę jakiś tam filmik, co będę teraz robił, jak tych pszczół nie mam. No trzeba jakoś stworzyć przyszłość, żeby do tych pszczół wrócić, chociaż powiem wam taką ciekawostkę, już jak pojadę teraz w sierpniu na urlop, tam na dłuższy urlop, to czeka na mnie już dwa odkłady, także nie wróci się do niczego. No fajnie, no dziękuję koledze, bo zaszczepiłem go pszczelarstwem i powiedział, że Łukasz, tak nie może być, ty musisz mieć pszczoły jak zjedziesz, żeby chociaż było na jakieś tam pocieszenie. Także dziękuję bardzo, na pewno to będzie miły, miły zaszczyt, może jakaś ugryzie w oko albo pod oko, to wtedy <laughs> człowiekowi ulży. No tyle, no pracuję się tutaj, trochę się zająłem sportem, z nudów po prostu, bo wieczorami tutaj nie ma co robić. Wiadomo, pracuje się, praca z pracą, ale jakieś tam zajęcie trzeba mieć. Także mówię, piękne widoki, tutaj mieszkam akurat na wsi, ja pszczół tu nie widziałem, ani jednej pszczoły tu nie widziałem, ani jednego pszczelarza. No może mieszkam w takiej miejscowości, że nie ma tutaj takich pszczelarzy, chociaż jakby byli, to na pewno bym zaszedł. Bo tu gdzie mieszkam, ludzie bardzo mili i nie mam tutaj jakichś problemów zbytnio, żeby się jakoś porozumieć. Aczkolwiek na pewno się tęskni za Polską. Jakbym miał dobre pieniądze do zarobienia w Polsce, na pewno bym tutaj nie siedział, od razu bym zwinął manatki i wyruszył w Polskę zarabiać jakiś dobry pieniądz. No ale tutaj, jak widzicie sami, no w Polsce nie ma rewelacji, a tutaj trzeba, tak jak mówiłem, trzeba to, o czym wam pokażę wam na dłuższym filmiku w sierpniu, może we wrześniu, na początku września. To będzie dłuższy taki film.
który zobaczycie, co będę robił, jak wrócę na ten urlop. No fajnie, dziękuję wam za pozytywne komentarze w tym ostatnim filmiku. Naprawdę dużo mi dały, takiego powera, takiej odwagi, żeby coś zmienić w moim życiu. No i tyle, no zmieniło się, mam nadzieję na lepsze, a to czas pokaże. Jeszcze teraz będę miał bardzo dużo spraw do załatwienia, jak pojadę na ten urlop, ale myślę, że będzie dobrze. Także no, zobaczcie, godzina 19. Zaraz zobaczę, która jest nawet na zegarku z ciekawości. Ale jest godzina 19:06, a to jeszcze widniutko, także tutaj troszkę później słońce. No ja mieszkam, ja tutaj, żeby pojechać do Polski na urlop, swoim starym samochodem pojechałem 1100 km. No nawet 1200, no nie całe, także no jest kawałek. No ale cóż, wszystko się robi dla kasy, panowie. Nie stać mnie na razie na lepszy samochód, także będę się bujał tym, co mam. I pozdrawiam do końca sierpnia. Na pewno będą jakieś filmy z pszczołami, nie tylko. Coś tak kręcimy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale na pewno się zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę wam cierpliwości do tych pszczół, bo w tym sezonie jest trochę ciężko. Ale myślę, że będzie dobrze, że sobie poradzicie. Pozdrawiam wszystkich.
Niech cię wiedzie życia nić, niechaj dłonie trzyma wiatr, niczym starszy brat.